Witam serdecznie. Trafiła mi się taka ciekawostka. E, trudno powiedzieć, że to jest jakiś e, szczególny model, czy jakaś szczególna, e, coś szczególnie ekskluzywnego. Dla mnie e, to wielka ciekawostka i dla mnie to e, coś, czego, o czym marzę i co rzeczywiście spędza <laughs> sen z powiek, ale jest bardzo trudne do uzyskania ze względu na i tylko i wyłącznie manufakturową e, formę produkcji, długie oczekiwania, no i oczywiście no, potworne ceny tego modelu w związku z tym, że jest to produkcja ręczna. Stąd też, kiedy pojawił się ten, ta próba wykonania modelu tej lokomotywy, o której już wiecie, jaka to jest, bo widzicie, widzieliście z tytułu, chodzi o E P zero dziewięć. Kiedy pojawiła się okazja, by dostać taki model w formie bardzo prostej, bardzo takiej domow-, domowego wykonania i e, niedokończonej, że tak powiem, której brakuje przede wszystkim systemu cyfrowego, czyli jest to lokomotywa absolutnie analogowa, bez możliwości podłączenia dekodera. Trzeba po prostu przerobić ten model i dołożyć gniazdo dekodera lub po prostu, jak to mówią specjaliści na krótko, dekoder podłączyć. Ale model świecący, który analogowo dość cicho jeździ jak na, i dość fajnie jeździ jak na swój dość uproszczony mechanizm. Ale przejdźmy do, do konkretów, do rzeczy. Model ten przyjechał do mnie z Francji i tak jak widzicie, blachy, z których został wykonany ten model, to blachy OstBahn. Tak jak widzicie, model P K P E P zero dziewięć, jest to wszystko opisane. Ja widziałem już te blachy do wykonania tego modelu nieraz, także nie jest to dla mnie absolutnie żadna nowość, ale nigdy nie pojawiła się okazja, że za tak niską cenę kupienia takiego, takiego modelu, nawet jeżeli jest to model niedoskonały, o czym się przekonacie, to jest to moja pierwsza lokomotywa E P zero dziewięć. Mam nadzieję, że mój kolega znajdzie, bo obiecał mi, że poszuka dla mnie E P zero dziewięć i będę mógł posiadać wagon lepsze, lokomotywę lepszej jakości. Póki co cieszę się z tego, co do mnie dotarło. Koniec trzymania Was w niepewności. Otwieramy pudełko. Wydawało mi się, że pudełko będzie ładnie wymoszczone i przygotowane do tego modelu. Niestety nie, pudełku jest, była po prostu lokomotywa owinięta w folię Ja sobie na pewno to pudełko dokończę i wykonam odpowiednią wytłoczkę dla modelu. Model sobie ustawiłem po prostu stojąco. Model wykonany właśnie jako P K P Intercity. Zabezpieczyłem po bokach, aby przypadkiem przy przenoszeniu nie doszło do jakichś niepożądanych momentów przy no, zniszczenia tego modelu, jakby nie było próby wykonania dość trudnego modelu i lokomotywy, która jest bardzo pożądana na makietach i w kolekcjach wielu z nas modelarzy, czy też, jak to niektórzy mówią, zbieraczy bardziej tych modeli związanych z P K P. Tutaj jakieś elementy akurat zdemontowałem, kinematykę, to znaczy zdemontowałem te kanały dla sprzęgów po to, żeby naprawić pług, który jeden był, odpadł, a i też remontowałem kilka innych detali, tak aby ta lokomotywa jako tako już wyglądała, była w całości i można było ją w ogóle Wam zaprezentować. Także wiem, że z pewnością suchej nitki na tej lokomotywie nie zostawicie, ale ja ją Wam mimo wszystko chcę pokazać. Zdaję sobie sprawę z braku wielu detali ile, i elementów, które powinny się na tej lokomotywie znaleźć. Tylko tak jak powtarzam, jest to, jest to model wykonany z blaszek przez pewnego modelarza, którego imienia nie znam, i samo malowanie, jak i na, nakładanie oznaczeń jest, zostawia wiele do życzenia, ale jak to mówią Bułgarzy, z samolotu nikt nie zauważy błędów, czyli z samolotu się tych drobiazgów nie zauważy. No, lokomotywa jest taka, jaka jest. Mnie jest przyjemnie, że w ogóle ją posiadam i jest ona absolutnie wykonana z blaszek. Tutaj e, jedyne, co jest plastikowe, to są... Um, co tu jest plastikowego? No niewiele to jest plastikowego. Trąbki, um, na pewno pewne elementy um, związane z, z silnikami, tak, trakcyjnymi. E, Napęd jest Roco, więc e, tam jakieś elementy plastikowe są. Natomiast wszystko pozostałe jest absolutnie metalowe. Z tej strony lokomotywa prezentuje się dużo, dużo lepiej. Jak dla mnie naprawdę e, piękna. Może tak, popełniłem błąd, powinienem to zrobić na tym torze, który sobie przygotowałem, więc już sięgam po ten tor. Pokażę zaraz na, na tym torze Roco. O, tak będzie zdecydowanie chyba lepiej, mam nadzieję. Tak troszeczkę z góry pokazuję, bo chcę też, żebyście zobaczyli, że dach e, też nie jest najgorszy. I teraz będę po prostu mógł spokojnie pudełkiem obracać i Wam e, spokojnie pokazywać e, tą lokomotywę. Na pewno e, autor tego modelu e, nie postarał się zbytnio o um, Wykonanie tych detali, jeśli chodzi o barierki. Te wszystkie barierki są niestety wykonane dość, dość kiepsko i to widać jakby gołym okiem. Ja, żeby wam pokazać to dokładnie, muszę jednak chwycić lokomotywę do ręki. Ale mamy, mamy wagon, mamy tutaj oświetlenie wykonane. Mamy praktycznie wszystkie oznaczenia. No brakuje jeszcze pewnych elementów, węży i tak dalej, ale, ale naprawdę na tyle, ile to było możliwe dla tego modelarza, jest, no, postarał się, tak? Trzeba powiedzieć, że, że, że autor się naprawdę, naprawdę starał. Nie ma wnętrz kabin, tak? To też jest pewien, pewien mankament tego modelu. Także na pewno będę się starał znaleźć gdzieś. Być może macie jakieś podpowiedzi w, w związku z kabinami, tak? I ewentualnie poręczami, tymi brzydkimi, które to są brzydkie te poręcze. Ja je na pewno zdemontuję i przynajmniej będę się starał je zrobić cieńsze, delikatniejsze i je pomalować odpowiedni kolor. Tak wygląda, że one były montowane na, jako ostatnie i niestety nie zostały pomalowane, co, co troszeczkę niestety ujmuje jakości tego modelu. Ale zobaczcie, <laughs> jak to mówią, z daleka naprawdę całkiem fajny. Pamiętajmy jedną rzecz. Nie jest to żaden wydruk trzy D. Jest to robota absolutnie z blaszek, a więc naprawdę wymagająca wiele precyzji od wykonującego. I dlatego cieszę się, że ten model, mimo iż póki co jest modelem analogowym, znalazł się w mojej kolekcji i cieszy moje oko i że może uda mi się go troszeczkę jeszcze poprawić i wprawić w ruch cyfrowo. Być może znajdę też do niego dźwięk, o ile to będzie konieczne, i że ten model po prostu zacznie jeździć, pracować na moich torach. Cieszę się naprawdę z tego modelu, ponieważ naprawdę wielu z nas marzy o takim modelu, wielu z nas marzy o modelu pomarańczowym. Jakikolwiek by to nie był model, zostało w niego włożone wiele trudu, a został wystawiony za niewielkie pieniądze i postanowiłem go przygarnąć, przytulić, jak to mówią, adoptować i, i go, że tak powiem, i go wprawić w ruch. Do, znaczy on działa, tylko chciałem go po prostu też w jakimś sensie dokończyć i pokazać na torach. To jeszcze pokazuję dach. Też było kilka elementów do, do, poprawie, do poprawy i farba też jest do poprawy, ale generalnie naprawdę jestem bardzo zadowolony i Wiem, że na pewno posypie się krytyka. Zdarzyła się okazja, taki model jest pierwszy. Mam nadzieję, że w miarę szybko uda się zamontować dekoder i go puścić po makiecie, bo naprawdę jest warto. I myślę, że spokojnie z jakimś, już mam też go trochę dociążony ten model, także mm, myślę, że z jakimś niedługim, ale fajnym składem P K P Intercity uda się go puścić. Także to tyle w tej krótkiej prezentacji, bo niewie-, niewiele więcej mogę Wam powiedzieć, niewiele więcej mogę Wam pokazać, jeśli chodzi o ten model. A naprawdę cieszę się, że go mam, bo, bo jest to naprawdę u-, bardzo wielkie uzupełnienie kolekcji. A że jest to model robiony ręcznie i że ma pewne swoje niedoskonałości, to też pokazuje, że modelarze kształtują swój warsztat i za każdym razem może być lepiej. Być może uda mi się zdobyć model, który będzie lepszy, fajny, wtedy ten model będzie rzeczywiście takim wspomnieniem i gdzieś tam pewnie w gablocie sobie będzie siedział. Natomiast ja bardzo się cieszę, że go mam i E P zero dziewięć kreska zero czterdzieści jeden będzie na pewno zajmował przez jakiś czas swoje specjalne miejsce w mojej kolekcji. Dziękuję za uwagę i życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Cześć.